Witaj. Dzisiaj opowiem o tym, jak Ojciec Wszechświat i Matka Ziemia pomagają nam w przekroczeniu uwarunkowań rodzinnych. Wiele lat temu, kiedy moje ciało, moja dusza, moja percepcja świata, jaki jest na zewnątrz, były bardzo mocno wyjałowione i w takim obrazie, który to symbolizuje, mogę powiedzieć, że to było takie dziecko, które nie jest wykarmione matczyną piersią, która nie ma poczucia obfitości, dostatku wszechświata, ziemi, które choć otoczone jest bezmiernym, bezgranicznym bogactwem, to nie potrafi się nim nakarmić, ponieważ ta pierwotna ścieżka, którą matka daje dziecku, karmiąc go najpierw, kiedy jest on w obrębie jej ciała, poprzez uważność, dobre myśli, dobry pokarm, a później, kiedy jest już na zewnątrz, poprzez bliskość i karmienie piersią. Oczywiście mam świadomość, że różnie to bywa i nie zawsze jest to możliwe. Jednak ten wzorzec przepływu obfitości ze świata do mnie jest kreowany, jest zapisywany już w tych pierwszych chwilach, w tym pierwszym okresie życia, kiedy dziecko rośnie w brzuchu mamy, kiedy się formuje, będąc już na zewnątrz, uczy się o świecie poprzez relacje z matką. I jest taka chwila, jest taki moment, kiedy widzimy obiektywnie naszych rodziców i w obiektywny sposób możemy ocenić, ile oni mogą nam dać, a ile nie mogą. I dają z całą pewnością wszystko to, na co ich stać. Jednak są tylko ludźmi Dają to, co sami otrzymali, bądź sami wypracowali sobie w ciągu swojego życia i nie mogą dać nic ponadto, ponieważ ich ścieżki, ich wzorce zachowań, ich wzorce percepcji są w jakiś sposób ograniczone. I żeby zobaczyć swojego rodzica w obiektywny sposób, po prostu jako człowieka, który ma swoje ograniczenia, to potrzebujemy, ja potrzebowałam, ponieważ ja byłam w takim mechanizmie odcięcia, w mechanizmie odsunięcia się od rodziców i dlatego mój obraz był w pewien sposób zamrożony na tym, co pamiętam z dzieciństwa, na tym, co pamiętam z relacji z nimi jako dorastająca kobieta, dziewczynka, dziewczyna. Ktoś, kto nie jest jeszcze dojrzały, w pełni ukształtowany, nie może się bronić, nie może być na równi ze swoim rodzicem, nie może ze swojej mocy, ze swojej wewnętrznej stabilności, mądrości, samodecyzyjności, samostanowienia wejść w relację ze swoim rodzicem. Więc żeby mój obraz, który zatrzymał się na pewnym etapie i był nieaktualny, i przez moją imaginację, przez lęki, niepokoje mojego wewnętrznego dziecka był też w pewien sposób być może zniekształcony, wyolbrzymiony, więc ja musiałam wrócić do relacji z rodzicami w jakiś sposób na powrót, co było dla mnie trudne, zbliżyć się do nich i zobaczyć ich takimi, jakimi są. Z mojej perspektywy, z mojego punktu widzenia jako dorosłego. I choć to obrócenie się, bo kiedy się ucieka, to i ma się za sobą strachy, strach dzieciństwa, które gonią, trudno jest się zatrzymać, trudno jest się skonfrontować ze swoim lękiem, obrócić się i zmierzyć z tym, przed czym się ucieka. Jednak kiedy to zrobisz, kiedy ja to zrobiłam, to zobaczyłam po prostu moich rodziców z ludzką twarzą, tak <laughs> można powiedzieć. Czyli po prostu tacy, jakimi są, z ich ograniczeniami, jako ludzie. I z takim pełnym obiektywizmem, mam nadzieję, co oni mogą w stanie mi dać, a czego nie mogą, bo po prostu nie potrafią. Po prostu nie jest to w ich zasięgu, w ich wzorcach poruszania się. Więc kiedy ten obraz rodzica z naszej perspektywy jako dorosłego zostanie zobiektywizowany, zobaczymy ich takimi, jakimi są, ze wszystkimi swoimi ograniczeniami. Jeszcze jest drugi wzorzec spolaryzowany do tego, w którym ja byłam, czyli odcięcia i ucieczki, czyli trwanie w mechanizmie zapętlenia, trwanie w mechanizmie z dzieciństwa, z którego nigdy się nie wyszło. W mechanizmie, który jest karmiony przez obie strony, i rodzica, i dziecko. I wtedy coś musi nas z takiego mechanizmu wyrzucić, coś nas musi wykoleić, bądź ogromem pracy własnej, a powiem inaczej, najczęściej coś nas wykoleja, wyrzuca i potem ogromem pracy własnej wychodzimy już w sposób świadomy z tego mechanizmu. I wtedy znowu, wchodząc w perspektywę widzenia rodzica takim jakim jest, jako człowieka ze wszystkimi jego ograniczeniami, możemy sami przejąć odpowiedzialność za wszystkie braki, których doświadczyliśmy, wszystko to, czego nie dostaliśmy, wszystko to, czego nie jesteśmy w stanie przyciągnąć, wziąć, poprosić o to wszechświat, ponieważ do tej pory być może były w nas przekonania, blokady, które były właśnie zapisane w nas jako w dzieciach. I tak na przykład wchodząc w obiektywny obraz mojego ojca, z którym po wielu, wielu latach, do którego mam odwagę się zbliżać i z którym mam odwagę nawiązywać relacje. I mam też okazję go obserwować i właśnie obiektywizować ten swój obraz, czyli widzieć go takim, jakim jest, po ludzku. To też wychodzą mi różne wzorce i przekonania na temat mężczyzn. I jednym z takich przekonań, które wyłowiłam z siebie, dobrze nasłuchując swoich myśli, dobrze nasłuchując swojego wewnętrznego głosu, co on mi tam mówi, jakie myśli natrętne, jakie myśli do mnie przychodzą przy okazji różnych sytuacji. I na przykład takim przekonaniem jest: nie mogę spodziewać się od mężczyzny niczego dobrego.
Oczywiście jest to przekonanie, które nie jest zawiązane tylko w ciągu tego życia, tylko jest to przekonanie, które z całą pewnością ciągnie się na linii rodu dużo, długo, długo dalej, w głąb. I co ja robię z takim przekonaniem? W mojej praktyce na dzisiaj ja zamieniam to przekonanie na afirmatywne, czyli jeżeli to przekonanie brzmiało od mężczyzny, od mężczyzn nie mogę spodziewać się niczego dobrego, to zamieniam to na od mężczyzn spodziewam się wiele dobrego. I chodzę sobie z tym przekonaniem, powtarzam go często w myślach, obserwuję, jak świat zewnętrzny reaguje na niego, a często jest tak, że nie od razu jest dobrze, nie od razu są pozytywne wyniki, nie od razu dostajemy to, czego chcemy i to, o co prosimy, ponieważ najpierw musi się stare przekonania, które za tym stoją, muszą się wyczyścić. Czyli ten wszechświat, ten świat, który stworzyliśmy sobie na bazie starych przekonań, musi być przez nas zobaczony i pożegnany. Czyli na przykład jeżeli chodzi o to przekonanie, to w moim otoczeniu mój wzorzec męski, czyli ojciec i ojcopodobni mężczyźni w moim otoczeniu, ja zobaczyłam, wyszedł z nich jeszcze mocniej cień, który ja mogłam bardzo wyraźnie zobaczyć i zadecydować, że ja tak nie chcę. Ja takiej relacji opartej na przemocowości, relacji, która jest przemocowa, ja w swoim życiu nie chcę. Ja wybieram inaczej. Ja wychodzę poza tą grę, wychodzę poza ten schemat. Ja już w to nie gram. Więc i tutaj właśnie dzisiaj trudno jest mi zrobić to nagranie, ponieważ jestem w lesie I wielokrotnie ustawiałam kamerę, zmieniałam miejsca i cały czas coś wchodzi w moje pole. Cały czas coś mi przeszkadza. Więc jest to taki obszar, ja tak to czytam, w którym jest jeszcze dużo mojego lęku, dużo mojego niepokoju, dużo moich obaw. I jeżeli tak się dzieje, jeżeli jest obszar w Twoim życiu, który wprowadza Cię w stan lęku, w stan paniki, w stan wybicia z poczucia łączności tego, co na ten moment potrzebujesz, jakie są Twoje myśli, z kontaktu ze sobą, to dobrze, to daj pooddychać. Zauważ to wewnętrzne dziecko, które jest w niepokoju, w strachu, w lęku, w niepewności, które się boi, któremu trudno jest mówić, działać, ponieważ jest w jakiś sposób sparaliżowane przez lęk, przez lęk tego, co przychodzi z zewnątrz. I kiedy to przeoddychasz, kiedy będziesz z tym obecny, na tyle, na ile jest to potrzebne, to z czasem ten ładunek emocjonalny, ładunek lęku zostanie rozładowany. Drugi krok, który odkryłam, to jest, i to już kilka lat temu, jeśli chodzi o matkę, i tak właśnie <laughs> wracam do mojej opowieści z początku, czyli tego momentu, kiedy czułam się bardzo wygłodniała, kiedy czułam się, że ten pokarm, który idzie od matki, który idzie od świata, on do mnie nie dociera albo dociera w sposób bardzo zawężony, taki na podtrzymanie życia. I moje życie jest mocno wyjałowione. To wtedy przyszła do mnie, wyciągnęła do mnie rękę Matka Natura, Ziemia, I wtedy na kilka lat wycofałam się z życia, z miasta i zanurzyłam się właśnie w naturę, w przyrodę. Byłam z nią codziennie obecna. I poprzez właśnie naturę, poprzez przyrodę, poprzez taki kontakt z nią, siedzenie na ziemi, leżenie na ziemi, wsłuchiwanie się w wszelkie odgłosy, które do mnie płyną, zanurzanie się w tą zieleń, zanurzanie się w naturę jako pełną obfitości wrażeń całość, która mnie koi, która mnie otula i która mnie karmi. I w ten sposób z takiego zawężonego mocno wzorca relacji córka-matka, z której wyrosłam, mogłam rozbudowywać ten wzorzec, to poczucie bycia karmioną, brania ze świata pełnymi garściami, poczucie bycia w obfitości właśnie dzięki relacji z ziemią, dzięki relacji z naturą, z przyrodą. I teraz mocno czuję, że nadszedł czas poszerzenia mojego wzorca karmienia się, bycia karmioną, a raczej wspieraną, zasilaną przez ojca, dobry wzorzec męski, wychodzenia poza proszenie, domaganie się, bycie w nadziei wobec tego, wobec fizycznego mojego ojca i wchodzenie właśnie w tą relację z wszechświatem. I tutaj na przykład moim takim obszarem, w którym potrzebuję ruszyć naprzód, jest obszar sukcesu na poziomie zawodowym. I jeżeli mój ojciec nie jest w stanie wesprzeć mnie w moim sukcesie na poziomie zawodu, nie jest w stanie docenić tego, co robię, nie jest w stanie tego zobaczyć i nie jest w stanie mnie w tym zasilić, dać mi dobrego wsparcia jako wzorzec męski. Wtedy ja znajduję w sobie takie przekonanie, to znaczy mówię, przychodzą do mnie takie słowa: wszechświat cieszy się moim sukcesem. Wszechświat jest otwarty na mój sukces. Wszechświat zasila mnie w moim sukcesie.
I obserwuję, co się wydarza. Oczywiście może się też czyścić, mogą wychodzić jeszcze przekonania, odsłaniać się przede mną mechanizmy, w których tkwiłam do tej pory i w których samo sabotowałam siebie, blokowałam w odniesieniu właśnie sukcesu. Telefon się wyłączył, ponieważ bezpieczniki się przepaliły. Słońce nagrzało aparat i uruchomił się mechanizm przetrwania telefonu, czyli został on wyłączony. Co jest bardzo dobrą wskazówką dla mnie, ponieważ wszechświat jest naszym nieustannym pomagaczem, kimś. Natura jest ożywiona, wszechświat jest interakcyjny, jest w ciągłej rozmowie z nami i daje nam wskazówki, które pomagają nam zobaczyć siebie. Pomagają nam w tej grze znaleźć rozwiązania, żeby przejść do kolejnych etapów. Więc wskazówki te mogą objawiać się w przeróżny sposób. Tutaj objawiło się to pod postacią urządzenia, które zostało przegrzane i które wyłączyło się. Więc żeby przetrwać, jest mechanizm odcięcia. I jest to dla mnie taka podpowiedź, żeby zadać sobie pytanie, dlaczego w moim rodzie, i czuję, że jest to mocno w męskiej linii, jest taki mechanizm ogromnego strachu na poziomie przetrwania przed pokazaniem się, przed osiągnięciem sukcesu, przed wzięciem swojej pozycji zawodowej. Co takiego za tym stoi, że jest na to nałożony tak mocny autobezpiecznik, czyli <laughs> że jeżeli właśnie ja idę w stronę osiągnięcia sukcesu, w stronę pokazania się, w stronę wzięcia swojej pozycji, to ja sama siebie wyłączam.
I pewnie jest to na poziomie rodu, pewnie na poziomie jakiejś sytuacji, w której doszło do zagrożenia życia z powodu bycia być może widocznym, z powodu pozycji zawodowej, którą się piastowało. Pewnie też jest to na poziomie mojej duszy, na poziomie podróży mojej karmicznej mojej duszy. Pewnie ta sytuacja jest w jakiś sposób analogiczna, ponieważ dusza wybiera sobie taki ród i taką historię, z którą jej doświadczenia współgrają. Więc no jest to ciekawa, ciekawa łamigłówka na poziomie umysłu, ale przede wszystkim na poziomie puszczania emocji, puszczania strachu, który jest właśnie sprzężony z tą sytuacją. Czyli żeby wziąć swoją pozycję zawodową, swoją pozycję w świecie, to konfrontuję się ze swoim strachem, który jest bardzo mocno z tym związany. I zapraszam Was, zachęcam Was do takiej samoobserwacji, do obserwacji też świata, jakie wskazówki nam przysyła. Jeżeli czujesz, że jesteś otwarty na to, żeby wyruszyć w taką podróż z uważnym, wiele widzącym i czującym świadkiem, który będzie Cię w niej wspierał, to ja zapraszam Ciebie do takiej podróży podczas sesji indywidualnych. Pracuję na żywo, wspierając proces poprzez masaż, dotyk, pracę z ciałem. Doskonale też sprawdzają się sesje online czy przez telefon, podczas których współodczuwam Twoje ciało, skanuję, współodczuwam Twoje emocje i pomagam Ci dotrzeć do ich źródła, rozwiązać konflikt i puścić, po to, żeby można było iść dalej w drodze samorealizacji, spełnienia, osiągnięcia poczucia szczęśliwości, spełniania swoich potrzeb na to życie tu i teraz.
I drugie moje zaproszenie to jest zaproszenie do kameralnej grupy warsztatowej, kameralnej grupy pracy z wewnętrznym dzieckiem. Będziemy spotykać się od września do grudnia, 8 spotkań po 3 godziny co 2 tygodnie. Będziemy mocno, ale i bardzo uważnie, łagodnie pracować z odczuciami płynącymi z ciała, z ciałem jako zapisem wszystkich naszych przeżyć na poziomie emocji, wszystkich naszych interakcji ze światem. I będziemy wracać do tych miejsc, które być może zostały zamrożone, w których być może zostawiliśmy kawałki siebie, w których nasze wewnętrzne dziecko woła i prosi do tego, żeby je zauważyć, objąć swoją uważnością i doświadczyć. I wesprzeć też z pozycji dorosłej i z pozycji kogoś, kto jest już w stanie wrócić i jest w stanie to dziecko, które na tamten moment nie mogło sobie poradzić, wesprzeć i być może dać też na poziomie wyobraźni, a nasza percepcja nie rozróżnia pomiędzy wyobrażonym a doświadczonym, rozwiązanie tej sytuacji, które będzie dla nas dobre. To jest bardzo dobra metoda, którą ja stosuję w swojej pracy, którą też stosuję w pracy ze sobą, którą polecam, czyli znajdowanie dobrych rozwiązań na sytuacje z przeszłości. Co nie znaczy, że nie widzimy, nie pamiętamy, nie szanujemy tego, jak to było, jak to się wydarzyło. Jednak dajemy też to dobre rozwiązanie. Wspieramy siebie tym dobrym rozwiązaniem sytuacji. Więc jeżeli chcesz wyruszyć w tą podróż indywidualnej bądź tej kameralnie, w kameralnej grupie pracy ze mną, to zapraszam Cię do kontaktu. Moja strona na Facebooku to Łagodna Zmiana poprzez Ciało. Mój kanał na YouTubie Pełnia Zmysłów. Pełniazmysłów@gmail.com to też jest mój e-mail. Mój telefon znajdziecie też w opisie pod nagraniem. I zapraszam Was do kontaktu. Dobrego dnia. Dobrego dnia ze sobą i dobrego dnia ze światem, który jest nam przychylny i zawsze podaje nam najlepsze z możliwych rozwiązań.